Dzień dobry, witam Was na czytaniu, przesłaniach na tydzień od 28 listopada do 4 grudnia. Bardzo bym chciała, żebyście wybrali jedną spośród tych trzech kart. Dodatkowo dodałam jeszcze kamienie, żeby ułatwić Wam wybór tych talii, tych kart. I moi drodzy, do wyboru macie kartę numer 1, kartę numer 2 i kartę numer 3 na tydzień od 28 listopada do 4 grudnia. I teraz tak, karta numer 1 ma kamień fluoryt. Karta numer 2 posiada tygrysie oko. I karta numer 3 jest z kamieniem fruchsyt. Jedynka, dwójka, trójka. Przesłania na tydzień od 28 listopada do 4 grudnia. I teraz tak, osoby, które wybrały kartę numer 1 z kamieniem fluoryt, zaraz przeczytam, jakie dla Was energie na ten tydzień. Jaką mamy kartę? Mamy kartę numer 20. Proszę bardzo, zobaczmy. I przeczytajmy, co talia ma do powiedzenia dla Was. Karta numer 20. Moi drodzy, modyfikacja. Pracuj nad uwolnieniem swoich obaw i naucz się potwierdzać dobro w danej sytuacji. Pozytywne emocje związane są z wysiłkiem, skupieniem, energią i inspiracją. Twoje emocje i działania wpływają na Twoje ciało. Mogą podnieść lub obniżyć Twoją energię i wpłynąć na Twoje ciało fizyczne i zdrowie. Pozytywne myślenie zwiększy Twoją energię. Udawaj, dopóki tego nie zrobisz. To znaczy, że nie czujesz się szczęśliwy ani potężny, ale zachowujesz się, jakbyś był. Kiedy dokonasz wewnętrznej regulacji i będziesz zachowywał się, jakbyś był szczęśliwy, a nastrój zmieni się pozytywnie. Podejmij kroki, aby wprowadzić pozytywne zmiany, dostarczając do nowego życia pozytywne zmiany. Czy trzymasz się w przeszłych sytuacji, zastanawiasz się nad nimi? Bądź gotów uwolnić przeszłość i pozwól sobie zmienić swoje myślenie. Ważne jest, aby pamiętać, aby twoja dusza ma doświadczenie fizyczne. Twoje ciało fizyczne nie jest twoją duszą. Pracuj nad tym, aby przyjąć to przekonanie, a to zmieni twoje podejście do wielu rzeczy w życiu. Na karcie widzimy dziewczynę, która leci na grzbiecie Pegaza pośród ptaków i aniołów. Uważa się, że Pegaz pochodzi z Antarktydy. Reprezentuje czas nowej świadomości. Aniołowie uświadamiają, w jaki sposób twoje myślenie wpływa na twój świat i nad czym nie masz kontroli. Ale unikniesz w kwestii zmiany punktu widzenia, wezwij swoich aniołów stróżów. Anioły mogą pomóc ci znaleźć pozytywy w każdej sytuacji. Grupa wkracza w świat nowego dnia. Dostosuj swoje myśli, uspokój umysł i słuchaj intuicji. Pióra i skrzydła potwierdzają, że masz swobodę przejścia przez ten okres, przez ten tydzień. Chcę tę kartę pokazać jeszcze raz, ale coś... O, właśnie, już jest lepiej. Dobrze. Dla osób, które wybrały kartę numer 2 i Tygrysie Oko na tydzień od 28 listopada do 4 grudnia. Mamy tutaj kartę 35. Poczytajmy coś na ten temat. Jakie przesłania dla Was na ten tydzień? 35, moi drodzy. Przekształcanie. Czy odczuwasz znaczenie tego, co się dla Ciebie dzieje? Jesteś w fazie, w której wszystko jest możliwe. Aby osiągnąć transformację, musisz naprawdę myśleć, że jest to możliwe. Wiara w siebie i swoje umiejętności jest kluczem do przekazania Ci zmiany. Być może chciałeś określonego wyniku, ale tak naprawdę nie wierzyłeś, że jest to możliwe.
Aby osiągnąć pożądane zmiany w swoim życiu, bądź gotów wprowadzić zmiany w swoich zachowaniach. Robisz niektóre rzeczy z przyzwyczajenia, niektóre ze względu na sposób, w jaki zostałeś nauczony, a inne, ponieważ są łatwe. Wypróbuj nowe podejście, aby utworzyć zmianę. W razie potrzeby poproś znajomego, aby zrobił to z tobą. Może to być wszystko, od zdrowego odżywiania się po sprawy, poprzez spacery, przepraszam, po 10 minut lub nauka czy jakiegoś hobby. Wzmocnij zmiany, które wprowadzasz w swoim życiu, pozyskując wsparcie członków rodziny lub kogoś, kogo znasz i który będzie cię dopingował. Powtórz cenne zmiany, aby stworzyć nowe, pozytywne nawyki. Kiedy zaczniesz odnosić sukcesy, rozwiążesz niezachwiane przekonanie, że dotrzesz do miejsca, w którym chcesz być. Spójrzmy na kartę. Mnóstwo motyli i wróżek obserwuje, jak młoda kobieta przygotowuje się do uwolnienia motyli ze swojej kopuły. Motyle muszą poczuć wszystko, co kiedyś wiedziały, aby zaakceptować nowy sposób myślenia. Symbolizują gotowość do odejścia i napotkania transformacji. Piorun uderzający w kopułę pomaga rozwiać wszelkie wątpliwości i opory do zmian. Wróżki są przypomnieniem magii i wsparcia, które jest wokół ciebie. Zawsze jest nadzieja na lepsze jutro. Piękny przekaz. Co karty mają do powiedzenia dla osób, które wybrały kartę numer 3? Zaraz ją sprawdzimy. Jest to karta z numerem 23. Poczytajmy sobie trochę na ten temat. Pozytywnie nastawieni ludzie. Spędzanie czasu z ludźmi, którzy wzmacniają ciebie i pomagają ci widzieć rzeczy z nowej perspektywy, pomogą ci oderwać się od negatywnych emocji. Kiedy jesteś otoczony miłością i pokojem, chronisz się przed negatywnością. Możesz stworzyć tak wiele pozytywnych zmian w swoim życiu, spędzając czas z ludźmi, którzy cię wzmacniają.
Połącz się z nimi. Połącz się z ludźmi, którzy mają takie same wartości jak ty. Twoi przyjaciele są twoim odzwierciedleniem. Pamiętaj, aby wyrazić miłość i współczucie do ludzi, którymi się otaczasz. Uwolnij się od poczucia winy z powodu unikania osoby lub sytuacji, która nie jest dla ciebie odpowiednia. Spójrzmy na kartę. Tradycyjnie kobieta, którą widzisz, i małe dziecko bawią się bańkami mydlanymi. Bańki zwykle oznaczają, że wokół ciebie jest błogosławieństwo, które przedstawiają różnorodne aspekty twojego życia i pozytywne możliwości, które cię otaczają. Zostaniesz poproszony o ocenę osób, które masz wokół siebie. Jeśli czujesz się wyczerpany po przebywaniu z niewłaściwymi osobami, rozejrzyj się wokół siebie, aby znaleźć pozytywny sposób na wycofanie się. Posiadanie podnoszących cię na duchu przyjaciół i pokrzepiających ludzi wokół ciebie może tworzyć magię w twoim życiu. Życzę wszystkim wspaniałego tygodnia i pozdrawiam bardzo serdecznie.